Ja pierwsza kręcę kołem. Mam szczęście, uwielbiam kiełbaski. Fajnie, że je dostałam. A dokładnie jedną ogromną kiełbasę. Pyszności. Teraz ja się dowiem, który smakołyk dostanę. Ej, ale ja chciałam coś smacznego, a nie ohydnego karalucha. Może jeszcze nie jest za późno na powtórkę. Nie pozwolę na to. Chcesz, żebym zjadła to obrzydliwe coś? One śmierdzą i pełzają. Nie, nie chcę. Bardzo się ich boję.
Okay.
Skoro nie chcesz wykonać zadania, no to czas na karne koło. Nie, już wolę zjeść karaluchy. Chociaż zupełnie nie pasują do mojej pysznej pizzy. A, zaatakowały moją rękę! Nie, nie pisałam się na to. To okropne, Julie, na co czekasz? Najwyższy czas, żebyś zjadła kiełbaskę. Z przyjemnością. Chyba zrobię hot doga z pizzy. Z pysznym kiełbaskowym nadzieniem. Patrz, jak fajnie wyszło. Mmm, to najsmaczniejsza rzecz, jaką jadłam. Kiełbasa doskonale uzupełnia smak pizzy. Jest o wiele lepsze od zwykłych hot dogów. Julie, zmuszasz mnie do spróbowania twojego smakołyku. Co oczywiście chętnie zrobię. Co ty sobie myślisz? Kto ci pozwolił na dotykanie mojej kiełbasy i pizzy? Oddaj mi mojego hot doga. Nie wierzę, jak ci nie wstyd. Swoje karaluchy. Nie chcę, jest ich za dużo. One chcą zjeść moją pizzę. Wow, naprawdę jest ich cała masa. Wynoście się stąd. Przynajmniej dajcie mi zjeść kawałek pizzy. Prawie nic mi nie zostawili. No, może tyle wystarczy.
Hmm.
Właśnie zjadłaś karalucha, to straszne. Chyba coś jest w moich ustach.
Gross!
A, wynoś się! <laughs> Twoje usta to teraz królestwo dla karaluchów. Mogę tym razem kręcić pierwsza?
Okay.
Ciekawe, co wylosuję w tej rundzie. O nie, tylko nie robaki. Będę się cieszyć z gumy, a nie z robaków. Hurra! To Hubba Bubba, uwielbiam ją. Super!
Okay.
Teraz moja kolej.
Co? To nie fair! Dlaczego niektórzy dostają gumę, a inni kurze łapki? Są straszne i obrzydliwe. Tak, nie zazdroszczę ci. Lepiej jedz swoje przysmaki. No właśnie, na co ja czekam? Czas położyć gumę na pizzy, żeby było ładnie i smacznie.
Hmm.
Jest kolorowa i długa, więc pizza na pewno będzie apetyczna. Tadam! I jak? Myślę, że wygląda super. No ekstra! Nie to co kurze łapki. Wpadłam na świetny pomysł. Zrobię Mili mały żart, spodoba jej się. Co to jest? To okropne! Lepiej połóż te łapki na pizzy zamiast na mojej twarzy. Wyjdzie lepiej. Dlaczego jestem tak karana? Mogłabym cieszyć się smakiem pizzy, a muszę ją zepsuć kurzymi łapkami. I jak? Smakuje ci? Pyszna? Jeszcze sobie żartujesz? Jedz sobie swoją.
Okay.
Z przyjemnością zjem sobie pyszną pizzę. O tak, jakie to fajne. Nie sądziłam, że guma i pizza razem stworzą coś nierealnego. To jest tak dobre, że nie mogę przestać. Dawno nie jadłam lepszej pizzy. Czas na gigantycznego balona. Wow, jest naprawdę duży. A im większy balon, tym fajniejsza eksplozja. Co się dzieje? Gdzie jestem? Nic nie widzę. To moja szansa na pozbycie się wszystkich kurzych łapek. Jedzenie pizzy bez nich jest o wiele lepsze. Julie, myślisz, że nic nie widziałam? A właśnie, że widziałam. Za swoje oszustwo będziesz musiała zmierzyć się z karnym kołem. O nie, mam nadzieję, że dostanę coś, co nie jest ohydne. Hurra, deszcz! To nawet przyjemne. A jeśli to będzie deszcz z kurzych łapek? Haha! O nie, pomocy! Te paskudne łapki spadają mi na głowę. Julie, wyglądasz tak zabawnie.
Okay.
Zobaczmy, jakie smakołyki czekają na mnie tym razem. O tak, to się nazywa szczęście. Czas na żelkowe oczy. Nie tylko można je jeść, ale też się nimi bawić. Spójrz, Mila, mam oczy na palcach. Dobra, wystarczy tych żartów. Czas spróbować oczy.
Jak? Dobre? Bardzo. Jestem pewna, że pizza będzie niesamowita. Ja też chciałam coś smacznego. Ale nie ośmiorniczkę. Są takie małe, oślizgłe i obrzydliwe. Nie wyobrażam sobie, jak ohydna będzie pizza. Wyobraź sobie, że będzie bardzo paskudna. Myślę, że ci się nie spodoba. Fu! Nie zazdroszczę ci. Ja jestem pewna, że pizza z żelkami będzie pyszna. Wygląda zabawnie i fajnie. Super! Cudownie! Nie mogę się powstrzymać. Z chęcią bym spróbowała. Ale nie spróbujesz. Sama sobie zazdroszczę, że mogę zjeść tak pyszną pizzę. Teraz oczy wychodzą mi wręcz z ust. Julie, wygłupiasz jak zawsze. Jestem po prostu w dobrym humorze. Mila, dlaczego nie jesz? Miałam nadzieję, że zapomnisz. Naprawdę nie chcę próbować tej ośmiornicy. Mam nadzieję, że nie przyklei się do mnie od środka. Biedna Mila, nie mogę nawet na to patrzeć. Oczywiście, to przecież ośmiornica. Ma przyssawki i przykleja się do języka. Julie myśli, że to zabawne? Nie, to wcale nie jest zabawne, zaraz ci pokażę. Co to było? Jak mogłaś? Teraz rozumiem, że ośmiornice wcale nie są zabawne. Nie trzeba było tego robić. Otrzymaj się, wepchnę ci pizzę prosto do ust, całą. Wtedy na pewno nie uciekniesz przed ośmiornicami. A masz! Fuj, co za ohyda! Julie, jesteś okrutna. Jestem po prostu sprawiedliwa. Smacznego! Sprawdźmy, która zacznie. Wygrałam, to znaczy, że zakręcę kołem jako pierwsza. O tak, bardzo lubię frytki. A lubisz karaluchy? Dostaniesz je. Julie, wiesz, że nie wolno oszukiwać. Ustaw koło z powrotem tak jak było. Albo użyję koła karnego. No dobra. Oto i moje frytki. Jest ich tak dużo. W dodatku tak ładnie pachną. Nie mogę się doczekać, aż je zjem. Julie, teraz twoja kolej na kręcenie kołem. Mam nadzieję, że wylosuję coś dobrego. Byle to było smaczne, byle to było smaczne. Nie, wszystko oprócz czosnku. On tak śmierdzi. Co dziwne, z jakiegoś powodu go tu nie ma. Czyli nie będę musiała go jeść. Przyjrzyj się uważniej. Skąd się bierze ten zapach? A dlaczego to na mnie powiesiliście? Będę go jadła, a nie nosiła na szyi. Dobra, najpierw muszę go obrać.
Hmm. Mam do tego specjalne pudełko. Najpierw trzeba włożyć do niego wszystkie ząbki czosnku. Właśnie tak. I w ciągu dwóch sekund czosnek jest obrany. Gotowe. Można z niego zrobić naprawdę fajny wzór na pizzy. Na przykład serce. Świetny pomysł. A ja użyję frytek do przekazania mojej emocji. Radości. Zrobiłam uroczą buźkę. Uśmiechnięta buzia jest o wiele lepsza niż serce. Jeszcze czego? Zgapiłaś pomysł ode mnie. Nic nie jest w stanie przebić mojego czosnkowego serca. No a teraz trzeba zjeść to serce. No właśnie, jak ja to zjem? Serce jest takie piękne. Nie ujdzie ci to na sucho. Czas na koło karne. Kurczę, co za pech. Nie dość, że będę musiała zjeść czosnkową pizzę, to jeszcze zrobię z niej smoothie w blenderze. Akurat mam tu blender pod ręką, więc masz szczęście. Nawet nie chcę myśleć, co z tego wyjdzie. Coś bardzo paskudnego. O tym przekonamy się już niebawem. No zaczynaj. Jeśli zwymiotuję, to będzie twoja wina. A taka mieszanka na pewno sprawi, że zwymiotuję. Tak, to naprawdę wygląda obrzydliwie. Teraz mam śmietnik w ustach. Nie wytrzymam długo z tym smrodem. Fu, ale to nie znaczy, że ja muszę go wąchać. Fu, trzymaj mnie, bo upadnę. O nie, czosnek pokonał nawet Milę. Okropne. Jestem tutaj, nic mi nie jest. O, frytki wylądowały nawet na mojej twarzy, fajnie. Ojej, jak pięknie, podoba mi się tu. Oto i nasza czekoladowa fontanna. Czy jesteście gotowe, by o nią powalczyć? Ostrzegam, nie będzie to łatwe. Musicie schować ręce za plecy. Dobra robota, niezły początek. Ustawiam czas. Powodzenia wszystkim. Najpierw trzeba wziąć aerograf. To nie jest takie proste, jak myślałam. Udało mi się. Teraz można malować. Ale z ciebie ślamazara, my już dawno rysujemy. Nic się nie stało, zaraz was dogonię. Myślę, że całkiem nieźle sobie radzę. Zobaczmy, co mi. Postawę mam gotową, ale w ogóle mi się to nie podoba. Coś jest nie tak. Mam! Wiem, jak zrobić naprawdę ładny rysunek. Muszę użyć flamastra. Widziałyście, jak sprytnie usunęłam skówkę? Dobry pomysł, Mia. W tym tempie mnie pokonasz.
Co to było? Dlaczego Jennifer upadła? Chciałam tylko zdjąć skówkę z mojego flamastra. Kurczę, Mia znów jest o krok przede mną. Mam piękną fontannę. Co robić? Wiem, zwykłe pióro może mi pomóc. O nie, będę kichać!
Oh no!
Zobaczcie, co się stało z moim rysunkiem. Jest cały w farbie. Jennifer, jak mogłaś to zrobić? Kate, a ty z czego się śmiejesz? A masz! Mia, dlaczego chlapisz na mnie farbą? Teraz ja się pośmieję. A co jeśli pochlapię też twój rysunek? Będzie jeszcze śmieszniej. Jennifer, na co tak patrzysz? Chcesz do nas dołączyć?
What?
Uff, chyba czas się skończył. Masz szczęście. No dobra, zobaczmy, co tam mamy. Mia zniszczyła mój rysunek. Wiedziałam, że ci się nie spodoba. Obawiam się, że moja praca też nie jest najlepsza. Wszystko przez Jennifer. Zawiodłyście mnie, dziewczyny. To nie jest dobre. Jestem pewna, że moja praca ci się spodoba. Szczerze mówiąc, nie mam w czym wybierać. Dobra, Jennifer, wygrywasz. Zabieraj fontannę. Wow, jaka duża! Możecie mi zazdrościć, dziewczyny. Od tak dawna chciałam spróbować tej czekolady i teraz moje marzenie się spełniło.
Oh my god!
Przecież nie możemy tylko siedzieć i tak patrzeć. Musimy ukraść jej czekoladę. Pospieszmy się, zanim sama wszystko wypije. To był genialny pomysł, Mia. Pyszne. Ej, gdzie się podziała moja czekolada? E, postanowiłyśmy się poczęstować. To niesprawiedliwe. Przedstawiam wam nową nagrodę. Czyż nie jest uroczy? O tak, to prawdziwy aniołek. Chodź tu, kolego. Ojej, co to za niespodzianka? Czy będziemy musiały malować kupę? Mia, jesteś taka bystra, brawo! Zaczynajcie! To nie wygląda dobrze. W ogóle nie chce mi się czegoś takiego rysować, ale spróbuję. Innych opcji nie ma. Poza tym myślę, że nie będzie to wcale trudne. Kurczę, jestem w tyle! Muszę szybko nadrobić zaległości. Uważam, że rysowanie stopami jest lepsze niż rysowanie ustami. Skąd się bierze ten smród? Fu, Mia! Świetnie, już wyeliminowałam jednego rywala. Teraz mogę zabrać się za malowanie. Moje szanse na wygraną rosną z każdą sekundą. Muszę się jeszcze tylko troszeczkę postarać. O nie, Mia już rysuje, a ja nawet nie mogę wziąć flamastra. Hurra! W końcu to zrobiłam. Jestem o krok od wygranej. No to jedziemy. Ups, zgubiłam flamaster.
Gdzie on się podział? Potrzebowałam właśnie tego koloru. No dobra, znajdę inny odcień. Znowu nie mogę go wziąć. Co to za kara? Ojej, Mia już prawie skończyła. Czas ucieka. Stop. Gdzie wasze prace? O nie, nie zdążyłam. A ja jestem przygotowana. Może mimo wszystko ci się spodoba. Wygląda tak sobie. Zobaczmy, co mają inni. Bardzo się starałam. To widać. Dobra robota, Mia. Która godzina? Chyba wszystko przespałam. Ojej, to czas na pokazanie pracy? Nie przejmuj się, wszystko już wiem. Przegrałaś, Kate. O nie, to nie moja wina. To wszystko przez Mię. Czy naprawdę muszę to teraz zjeść? Fuj, to wygląda obrzydliwie. Nie wyobrażam sobie włożyć tego do ust. Ojej, to jest takie słodkie, to krem czekoladowy. Jestem gotowa jeść to od rana do wieczora. Jest pyszne. Fu, co ty robisz? Przestań. Niedobrze nam od samego patrzenia. Po prostu nie wiecie, jakie to pyszne. Zaraz wymiotuję. Lepiej się odwróć. Może chcecie spróbować? Nie, to nie. Nadchodzi kolejny słodziak. Jaki puszysty, cudownie. Siadaj, mały. Będziemy musieli troszkę poczekać, aż dziewczyny wykonają pracę. Tym razem będą malować na swoich twarzach. No to start! Kotek będzie mój. Zobaczycie, jesteśmy dla siebie stworzeni. Myślę, że koci makijaż będzie mi bardzo pasował. Nie potrzebuję białego ołówka, wolę używać niebieskiego. Spójrzcie, jak kolorowo. To jest to! A teraz zrobimy oczy. To naprawdę ci pasuje. Mam nadzieję, że na mnie też wygląda dobrze. I tak nie macie szans na wygraną. Dajcie sobie spokój. Będę rysować patrząc w lustro. Tak jest łatwiej. Nikt nie może mnie pokonać. Okej, większość rysunku już zrobiłam. Jennifer, jak ci idzie? Nie wiem, co z tego wyjdzie, ale bardzo mi się to podoba. Mnie też. Co? Używasz lusterka. To niesprawiedliwe. Dlaczego mnie popchnęłaś, Mia? Patrz, co się dzieje, to nie w porządku. Rzeczywiście. Musimy dać jej nauczkę, żeby nie łamała więcej zasad. Kate, zmusiłaś nas do tego. Przepraszam. Nie, przestań, Mia, proszę. Mój rysunek się rozmazał.
Oh my God.
Dlaczego włożyłam w to mnóstwo pracy?
Przynajmniej już nigdy nie złamiesz zasad.
Wait a minute.
Wygląda na to, że Mia jest już prawie pewna swojego zwycięstwa. Nie podoba mi się to. Ej, Mia, mogę ci coś powiedzieć? Wydaje mi się, że twojemu makijażowi czegoś brakuje. Ale nie martw się, pomogę ci. Zaraz to naprawimy. Co się dzieje? Co ty robisz? Jak wyglądam? Lepiej? O wiele lepiej, jest zupełnie inaczej. Widzę, że wszyscy gotowi. To świetnie, bo czas właśnie się skończył. Kochanie, nie patrz w tamtą stronę, tam nie ma nic dobrego. A co ze mną? Tu jest jeszcze gorzej. Jak to gorzej? Ale Jennifer to naprawiła. Oszukałaś mnie. Nie rozumiem, co tam się dzieje. Wygląda na to, że nie mamy zbyt dużego wyboru. Jennifer wygrała. Idź do nowej pani. Hurra, wygrałam! Kotek jest mój! Chodź tu, przytulę cię. Oj, o nie! Strasznie chce mi się kichać! Jennifer ma chyba uczulenie na sierść. To nawet lepiej. Dzięki temu kotek trafił do nas. Nie czuję się zbyt dobrze. Musisz odpocząć. Wow, jak dużo sosów. No to już wiecie, czym będziecie malować. Czas pokazać, co dokładnie. Fu, ogromna surowa ryba. Nie sądzę, żeby ktokolwiek chciał ją dostać. Będziecie musiały zrobić wszystko, żeby nie mieć najgorszej pracy. No to zaczynajcie. Powodzenia wszystkim! Okej, jestem gotowa walczyć na całego. Nie ty jedyna, Mia. Co się dzieje? Jennifer, spójrz tutaj. Rzucasz mi śmieci prosto w twarz. Przepraszam, nie chciałam, żeby to tak wyszło. To jest po prostu oburzające. Mam nadzieję, że mi już nie przeszkodzicie. Czas zabrać się za rysowanie. Zobaczmy, co my tu mamy. Okej, ketchup ma bardzo żywy kolor. Fajnie wygląda na papierze. Myślę, że właśnie go użyję. A mnie bardziej podoba się żółty. I to od niego zacznę. Spójrzcie, jaki jest piękny. Jest w sam raz. Swoją drogą to przyjemność nim malować. Szkoda, że sos tak szybko się skończył. Będę musiała wziąć inny. Musztarda będzie świetna. To trochę inny odcień, ale też mi się podoba. A na środku dodam ketchup. To świetne połączenie kolorystyczne. Myślę, że każdy się z tym zgodzi. Ojej, Mia ma już gotowy rysunek. Tak, nie zostało mi wiele, już kończę. Wychodzi na to, że jestem w tyle. Muszę coś pilnie wymyślić. Wiem, będę malować wszystkimi sosami naraz. Zaoszczędzi mi to czasu. Jak one pysznie pachną. Nie mogę się powstrzymać, muszę spróbować. Świetnie, nie mogę się oderwać. Chcę więcej. Naprawdę zgłodniałam.
Co ty robisz, Jennifer? Opanuj się, bo nie będziesz miała czym malować.
No, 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 no.
Dobra, skończyłam. O nie! Resztki sosu spadły wprost na mój rysunek. Kurczę. Nie chcę wam tego mówić, ale czas minął. Kończymy. Pokażcie pracę. Pyszności. O nie, nic nie narysowałam. Jak to się stało? Co za porażka. Rysunek mi jest świetny. Kurczę, mam przechlapane. Ale to jeszcze nie koniec. Przepraszam, sosy rozlały się po całym moim rysunku. Zanim ktokolwiek się zorientuje, muszę szybko podmienić pracę. Zobaczmy, co mają inni. Oto moja ryba, czyż nie jest piękna? Trudno się z tym nie zgodzić. A co sądzisz o moim rysunku? To czysta kartka. Niemożliwe! Zostałam wrobiona. Jennifer podmieniła rysunki. Nie da się teraz tego udowodnić, więc będziesz musiała zjeść rybę, Mia. Smacznego! Ten zapach sprawia, że mi niedobrze. Strasznie śmierdzi. Nic nie możesz na to poradzić, musisz ją zjeść. Mam genialny plan. A co jeśli ją upiekę? Myślę, że wtedy będzie o wiele smaczniejsza. Ojej, niestety obsługa palnika nie jest taka prosta. Mało powiedziane. Przepraszam, Jennifer, to był wypadek. Ale szczerze mówiąc, dostałaś to, na co zasłużyłaś. Dobra, usmażę moją rybę jak należy. Jak apetycznie wygląda, teraz z chęcią ją zjem. Wow, ja też bym ją spróbowała. Za późno. Zrobiłyście wszystko, co mogłyście, żebym to ja dostała tę rybę. Mmm, jest taka delikatna. Super.